Witam was w kolejnym odcinku Dying Light 2. No, witam was. Tyle miałem do powiedzenia. Dzisiaj sobie wykonamy... Zamknij się. Dzisiaj wykonamy sobie zadanie od naszego kochanego przyjaciela oczywiście. Naszego przyjaciela zwanego Hakonem. Tak, zapomniałem już troszkę, jak się nazywają postacie. Jak zwykle mi się zdarzyło kilka dni nie grać. Ale dzisiaj nagram przynajmniej dwa odcinki, żeby był jeden przynajmniej na zapas, więc spokojnie. Pojawi się jako następny też Dying Light. Ale dobra. Tak, z Hakonem idziemy się spotkać, ono już jest śledzone, więc lecimy. Lecimy. Nie ma co czekać. Tutaj Hakon na mnie czeka, bo mogliśmy ostatnio w sumie do niego pójść, ale no. Postanowiłem, że jednak porobimy misje poboczne. Czekaj, to jest...
Nie będę się więcej wygłupiał.
A, bo to jest człowiek. Jestem debilem, bo on miał zielone włosy, miałem nadzieję, że to jest ten. Zombie. Przepraszam! Ja nie chciałem, naprawdę. Jezus Maria, ja połowę ludzi tutaj pozabijam przez moją głupotę. Ja wam to od razu mówię. Tam siedzą jakieś gnojki. Ja mogę to w sumie zebrać, przecież...
Dobra.
Dobra, nieważne.
W końcu zrobię działający flet.
Ła, bardziej!
A jak mi się uda, nazwę go moim magicznym fletem.
Cześć. Twój magiczny flet?
Magiczny flet.
Twój?
Brzmi idealnie. Jestem kurde genialna.
Okej. Ładny, ładny flecik. A teraz tak, musimy iść gdzieś tam. W ogóle w złą stronę idę tak troszeczkę. Już się poprawiam. Wyzwanie parkurowe. Nie, dzięki. Może kiedyś. Nie mogę tego otworzyć. No trudno. To się tak drze. No złap się! Nie wierzę w tą postać. Tu jest o wiele cięższe skakanie jak dla mnie niż w Dying Light'cie. Sie! Nie wiem, czy chcę iść, bo tutaj jest trochę zombie. Tam niby gdzieś, ale... Dobra, to jest tak głupie, no. Skaczesz, na rozbiegu skaczesz, co nie? I tak tam nie doskakujesz. Dobra. No biegnij. A bo to, czy on musi się <clears throat> chwilę postać, żeby zacząć biec. To mi się akurat nie podoba.
Co wy tam chcecie? Ja tu gdzieś widzę.
Szukasz mocnych wrażeń?
Kto wam przywalił?
Teraz będzie Mendo.
Wow, oni normalnie prowadzą konwersację.
Dobrze się zastanów, zanim zrobisz kolejny krok.
Też mogę czymś w nich rzucić? Mam coś do rzucenia? Mołotow. Dobra, nie będę w nich rzucał mołotowem. Wiecie, bo właśnie. O Boże, myślałem, że już znowu spadnę, bo zapomniałem. Ja słyszałem tu jakiegoś potwora. Nie, nie tutaj. Zabijemy sobie go szybciutko. Czekajcie, bo to bardziej jakoś tak w tą stronę, co nie? O, coś tak ten teges. Nie, to już się oddalam. Ja bym chciał ten jednak pojemnik z inhibitorami. Tu się przybliżam. Kurde, jakby to było. A, bo to jest na dachu, dobra. Jak się zastanawiam. Jest tutaj. To G, to ładnie. Co mamy to? Czapka medyczna. Wspomagacz odporności i inhibitor. Świetnie. W co sobie to damy? Inhibitory kolejne się przydadzą. Gdzie tu mieliśmy dziennik? Nie. Wytwarzanie umiejętności. Umiejętności, dokładnie. Zebrane inhibitory 18 26. Dobra. Jak to zbyt mało inhibitorów? Tam były tylko dwa inhibitory? Niemożliwe. Ja stąd spadam. Ja myślałem, że w każdej będą trzy. To wygląda jak ludzie Raisa, tylko z innym kolorem.
Czemu zawsze ja muszę zbierać drewno na opał? I czemu Helmut nie może?
Ej, to ten! To ten, który wcześniej mówił, że oj, tyle się uczyłem, tyle zrobiłem w tej nauce i tak skończyłem tu, gdzie skończyłem.
Helmuta tydzień temu
Dobra, wejdę gdzieś tam, co nie? Tu gdzieś wejdziemy. Jakbym miał ten jeszcze jedno ulepszenie do szybkości, no to bym myślę, że wchodził na wszystko spokojnie, co nie? A tak to muszę potem czekać jeszcze, żeby się szybciej odnowiło, co nie? Tak to miał o wiele większą staminę i tak dalej, co nie? Dobra. Uch. No on może daleko przeskoczyć, tylko trzeba się dobrze, wiecie, złapać. Bo inaczej, <laughs> o, inaczej będzie kiepsko. Dobra, rozmawiam z nim.
Hakon?
<clears throat>
Hej, wspinasz się lepiej niż taka jedna panna, którą znałem. <laughs> To była laska. Chciała się wspiąć na najwyższy budynek w mieście, wieżowiec VNC.
Chyba tam będziemy się kiedyś wspinać.
Była jedną z twoich żon?
Prawie. Była za ostra, nawet na mój gust.
Co z tym przejściem do centrum?
Racja. Patrz, z tego dachu dobrze widać gniazdko stróżów.
Okej. Stróżowe prawa rządzą miastem? Pytajmy się go.
SPC rządzą miastem?
Chcieliby. Po to im te mundury i stopnie. Tatuują je sobie. Są pierdolnięci na punkcie hierarchii. Ale miastem nie rządzą. Przynajmniej nie całym.
Kto rządzi resztą?
Pułkownik, renegaci. Tu ich nie spotkasz. Na razie.
Co dalej?
Przyprowadziłeś mnie tu, żeby pooglądać SPK-ów?
Especy to twoja przepustka do centrum. Można się tam dostać tylko przez tunele metra. Wejdę do środka i odciągnę ich uwagę od peronu.
Okej.
A ty wejdziesz do tunelu technicznego metra. Jest tam śluza. Przejdziemy nią razem do Central Loop.
Nie możemy po prostu poprosić?
Bez szans. Każda nowa twarz to dla nich teraz podejrzany o zabójstwo komendanta. Mnie znają, handluję z nimi czasami. Dostarczam lampy od dziewczyn albo towar z ciemnych stref. Może tam być trochę zarażonych, ale co to dla pielgrzyma. Kiedy dojdziesz do stacji głównej, daj znać.
Masz rację.
A teraz lepiej się prześpij. Wyruszysz w nocy, kiedy w tunelach jest mniej zarażonych.
O Boże, dlaczego ja muszę w nocy iść? Się zginę. Ja na pewno zginę. <laughs> To jest pewne. 100%. O, jakiś ta.
Hakon, jest tu stwór, którego nie znam.
Jak wygląda?
Coś typu sprinter?
Nie, nie za duży. Strasznie szybki.
Pewnie sprinter.
No.
Potrafią mieć przy sobie niezłe skarby. Ale tylko wprawny myśliwy zdoła takiego schwytać.
<laughs> Czyli po prostu zajść za nim.
Teraz nie pora na to, Aiden. Ruszaj do tuneli.
Dobra, ale taka scenka była nawet w pierwszej części, troszeczkę podobna, co nie? Dobra, mam iść tam do tuneli, przynajmniej niedaleko jest to. Przynajmniej tyle. Ej, czy tutaj mnie dalej samochody bronią przed upadkiem? Tak. Świetnie, podoba mi się to bardzo. O Boże Maria, chyba się żartujecie. Nie mogłem z tego wdzienia otworzyć? Dobra, chyba wszyscy. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Łatwo poszło. Otwieramy to gówno. Ręka tam spadła. Mogę to zamknąć ze sobą? No, leć, leć, leć. Puść się. Dziękuję. Tu się możesz złapać. Lecimy sobie powoli. Nie, leć powoli. No wejdź na tą drabinę i idź powoli w dół. Po co ty na bok idziesz, Boże? To jest zdałniony. Ten, jak on tam? Aiden?
Boże Maria, Aiden Down. To nie jest Aiden Baba Aiden, tylko Aiden Down Baden. Czy jakoś tak. Ja to nie mogę? Nie mogę. Witam, witam bardzo serdecznie. Widzę, że pełna kulturka, chillaucik, co nie? A pootwieram sobie. Wow. Ciężarki. Fajne. A tutaj? Espumisan? Asporfina. Wódka ze Starego Światka. Nie. No tak, wódka ze Starego Świata. Ale fajnie. Dobra, czekajcie. O, to też mogę otworzyć, świetnie. Będę zbierał wszystko, to wszystko się przyda, co nie? Witam. Mam iść do tych tuneli, wnioskuję. Dobra. Ciekawe, czy mnie coś tu może zaskoczyć. Tam mam iść. Tu nic na razie nie ma. <clears throat> Ja nie miałem znać, jak będę... A, może jak będę dopiero tam dalej w tunelach, dobra. Może i tak, może i tak, może się myliłem. Dzień dobry. Chodźmy po cichutku, żeby go wyeliminować. Ciii. Ty idziesz spać. Tutaj też jest jeden, dobra. Cichutka eliminacja, to trzeba wszystko na cicho robić, zrozumcie. To nie ma co robić na głośno. Co jak co, ale skręcanie karków mi się bardziej podobało w Dying Light'cie. To było znacznie lepsze. Te jakby takie efektowniejsze jak dla mnie. O Bożeż Maria. Ja muszę szybko iść.
Jestem w tunelu.
Dobra, uważaj na zarażonych. Może tam ich być kilku albo kilkudziesięciu.
Uważaj!
Jestem już w bazie SPK-ów.
Uważaj na zarażonych. Ja muszę uważać, żeby...
Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
Gdzie mi rzuci? Tam, dobra. Lecimy. Gdzie mi rzuci? Dobra, chyba muszę iść dalej. Pierdzielę wszystkich. Nie, to jest na wytrych. Nie wierzę. Przecież ja zginę. Ja mam minutę 30. Czy zniszczoną broń mam? Nie. Czekajcie. No co jest z wami? No nie mogę wyjść! Nie wiem, jak ja w ogóle przeżyłem. Zacznijmy od tego, ale nie wiem, czy przeżyję. Czekajcie, bo to jest zepsute. Jeszcze tylko jedną broń? Tylko do dupy trochę.
Nie wiem, czy nie szybciej było to na cicho zrobić. Może spróbuję to szybko zrobić. Szybko, szybko, szybko. Jak się postaram, to się uda. Nie. No jak to? Nie wiem, gdzie mam iść, tam gdzieś. Dobra, wali mi to wszystko. Szybko! Ja zaraz zginę. Nie mam szans, mam 25 sekund. Się przemieniam. Hej, kon, ty debilu! Gdzie oni mi kazali tak daleko iść? 8, 7. Boże Maria, jak to daleko! Jest ufałka!
Hakon, mam flarę.
Boże! 3 sekundy!
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony.
Matko Boska!
Strażników ściągnąłem na górę.
To jest.
Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
Chyba mam laga. Nie, proszę! Nie! Wywaliło mi Dying Lighta. Wywaliłem Dying Lighta. Nie mogę nic wcisnąć. Nie wierzę, jak ja będę musiał znowu tam zapierdzielać. Dlaczego? Za jakim co ja zrobiłem takiego, że muszę tam znowu zapierdzielać? Czemu mi w ogóle wywaliło Dying Lighta? Dlaczego? Nie rozumiem, naprawdę. Nawet nie wiem, gdzie ja jestem, szczerze powiedziawszy. Tutaj! O Boże.
Jestem już w bazie SPK-ów. Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
Wiecie, o co chodzi? Trzeba tych, którzy mi przeszkadzają. Czy ktoś jeszcze do mnie idzie bardzo? O nie, mogą mu nie świecić na mordę latarką. Bo głupie. Nie żyje? Nie żyje, dobra. Szybko! Proszę, żeby było w tym samym miejscu zamek. Jest w tym samym praktycznie. Dobra. Po co mają się mną przejmować? Uff! Grzybki! Halucynki. No już tak naprawdę jestem przy latarce, więc jakby... Po prostu to moja zwłoka.
Hakon, mam flarę.
Rozejrzyj się. Tunel techniczny powinien być dobrze oświetlony.
Trendy kon mnie wrzucił.
Strażników ściągnąłem na górę. Zagadam ich, a ty dawaj do środka.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy szybciutko. Co to? Czym ty, chłopie, jesteś? Boss fight!
Hakon! Mam tu problem! Hakon!
Chyba tam nie odbierze, idziemy go naklepać. Dobra, nie zdążę tego zrobić, muszę mu naklepać. Nie temu muszę naklepać, temu muszę naklepać. Cyk, cyk, cyk. Esunia. Nie rozumiem, co w nim trudnego niby było. Trudne jest to, że nie mam praktycznie elementów do... Znaczy, elementów. O, pałka! Nie mam broni. Poczekajcie, uspokójmy się na chwilę. Weźmy broń. A, ja mam broni, to w piździec. To se zdejmijmy. Mogę ją rozmontować? Menu, wstecz. Jak to rozmontować? Rozłóż na części, dobra. I tak, użyjmy. Użyjmy. A, tu muszę tak, użyj. I tu se damy jeszcze taką jakoś. No i co powiedzieć? Dobrze jest! Weźmy sobie o to, bo ta mi się podoba. Dobra, teraz szybciutko wytrych, robionko. Ktoś mnie chce użreć. Dobra. Widziałem, że to gdzieś tutaj było. O. Troszeczkę wyżej, troszeczkę wyżej. Jeszcze odrobineczkę wyżej. No i gdzie czuwam. Gites majonez, no, no problem i tak dalej. Gun.
Ktoś nam zabił komendanta.
Nie, to pohandlowałem na nas. Przecież... Dobra, niech będzie.
Ja mogę biec. A to będzie głośne. Jak nie było takie głośne, jak myślałem. Dobra. Okidoki, idziemy. Czy ktoś tutaj jest? Albo coś?
Hakon? Jestem w środku.
5 paczek. Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Jestem na peronie.
Otwórz śluzę, zaraz tam będę.
Jaką śluzę? Gdzie? No, pokaż mi, gdzie jest cel mój. Tam jest mój cel. Gites majonez. Otwieramy śluzkę.
Szlak! Ej, a ty tu czego?
No pokonałem! Boże, to są właśnie te sceny. Ale on przywalił. Przecież mogliśmy go na spokojnie znokautować. Mam 80 FPS-ów, co jest?
Skąd on? Błądził po tunelach, jebany męd z bazaru.
Prędzej szpieg renegatów.
Nie wygląda na renegata.
O, teraz to 40. No dobra, nieważne. Okej, chyba mi się coś dzieje, bo się zaraz przemienić mogę w... A nie, jest lampa UV, to nie mogę się przemienić.
Obudził się.
No mam biomarker, uspokójcie się. To chyba mi daje władzę, to nie?
Co robiłeś w naszej bazie?
Próbuję tylko przejść do centrum.
Centrum? Tunel pozostanie zamknięty, dopóki nie wydacie morderców Lukasa. Gnida z bazaru. Jak to jest, że nikt nic nie widział, nic nie słyszał i zapominacie o zakazie przejścia?
Bo tak.
Może na dobry początek obetniemy ci dłonie. To ci poprawi pamięć, he?
O, świetny pomysł.
Co robiłeś 4 dni temu?
Jestem pielgrzymem. 4 dni temu byłem 100 kilometrów stąd.
Wystarczy, Anderson. Chcemy poznać prawdę. Nie wyciśniesz jej siłą.
Ale komendant Lukas mówił...
Lukas nie żyje i teraz ja dowodzę. Czytałaś raporty. Na bazarze niedawno pojawił się pielgrzym. Zdaje się, że on nie kłamie.
No i widzicie, sunia z wami.
Zostaw nas. Chcę sam z nim pogadać.
Nie było tu żadnego wyboru, słabiutko. Myślałem, że mi to wbije pod żebra.
Skąd jedziesz?
Z Crossdale River.
To ponad 1500 kilometrów stąd.
No troszeczkę mi się...
Właściwie to ponad 2000. Mosty się zawaliły. Nie ma już prostych dróg.
I udało ci się dotrzeć tak daleko. Jestem pod wrażeniem.
<clears throat> Dziękuję, a i tak chujowo się wspina.
Jak teraz jest na zewnątrz?
A. No całkiem bezpiecznie, szczerze powiedziawszy. Kiedy ostatnio byłeś za murami miasta? Niebezpiecznie. Dlaczego myślisz, że kogoś za... Nie. Kiedy ostatnio byłeś za murami miasta?
Kiedy ostatnio opuściłeś miasto?
Jakieś 15 lat temu?
Dalej, o!
W takim razie jest dużo mniej ocaleńców i więcej zarażonych.
Ma to sens. Większość ludzi wytrzymuje w tej dziurze, bo na zewnątrz jest jeszcze gorzej. Razem z żoną mieszkałem w Anglii. Miałem dwie siostry, dwóch braci. Nie dali znaku życia od dekady.
Gdzie mieszkali?
W Londynie i okolicach.
Z tego, co słyszałem, Londyn już nie istnieje. Na całej wyspie zostały może z 4 osady.
Kurwa mać.
Dlaczego myślisz, że kogoś zabiłem?
Skąd pomysł, że zabiłem waszego dowódcę?
Próbowałeś uciec do Central Loop 4 dni po morderstwie. Poza tym na miejscu Karla też wynająłbym obcego do tej roboty. Najprostszy sposób.
Niestety nie wiem, kim jest Karl.
To wkrótce się dowiesz.
Okej.
Karl trzyma obie ręce na kierownicy. To świętoszkowaty dupek, który zwraca przeciwko nam cały bazar. Mimo tego, że ich chronimy.
Okej, a powiedzmy to, że jest niebezpieczny i tyle.
Jak jest za murami? Nigdy nie wiesz, skąd nadejdzie niebezpieczeństwo. Nowe miejsce to zawsze nowe zagrożenia.
Przyszedłeś w poszukiwaniu schronienia?
Przyszedłem, bo kogoś szukam. Podobno w Villedor przeżyło wielu ludzi.
Szukasz kogoś.
A może nie przeżyła nasza... Jak ona tam?
Może będę mógł ci pomóc, ale nie za darmo.
Ta, jak ona tam... Na my chyba.
Przywykłem do wymian. Czego potrzebujesz?
Konkretny jesteś. To dobrze.
Jak ona się nazywała? Nie wiem.
Tunel będzie zamknięty, dopóki nie znajdę mordercy naszego dowódcy, komendanta Lukasa. Jego ciało zostało znalezione na bazarze. Potwornie okaleczone. Ludzie z bazaru nie pomagają. Są dumni i lojalni. Nie chcą na nikogo donosić. Ale dowództwo straciło cierpliwość. Mam rozkazy z góry, pielgrzymie. Jeśli mieszkańcy Old Villedor nadal będą się buntować, wkroczy tam nasza armia i doszczętnie spali bazar. Wolałbym tego uniknąć.
Co mogę zrobić?
Lukas miał broń. Rzadki, mosiężny kastet zwany łazarzem. To klucz do odnalezienia mordercy.
Mia! Mia! Mia się nazywała.
Jeżeli dowiesz się czegokolwiek o Łazarzu, powiedz mi, a sam będziesz mógł liczyć na przysługę. Jest sporo wart, a nie znaleźliśmy go przy nim. Myślę, że ktoś z bazaru mógł go przytulić.
Nie ma problemu. Czemu miałbym ci zaufać?
A dlaczego mam współpracować? Zaatakowaliście mnie i bezpodstawnie oskarżacie o morderstwo.
Nasz błąd. Ewidentnie nie jesteś mordercą.
Dlaczego nie przeprowadzisz śledztwa sam? Ja nikogo tutaj nie znam.
Właśnie dlatego możesz pomóc. Z nami nikt nie chce rozmawiać. Uważają nas za okupantów. To, że pozbywamy się zarażonych i łapiemy przestępców, bez znaczenia.
Tak jak policja.
Liczy się to, że jemy ich jedzenie i pijemy ich wodę.
W Polsce.
Ale ty jesteś pielgrzymem. Możesz pomóc ludziom na wiele sposobów. I jesteś z zewnątrz. Mogą ci zaufać.
Próbowali mnie zabić.
Posłuchaj, jesteśmy twoją jedyną szansą, jeśli naprawdę chcesz się dostać do centrum. To jak? Pomożesz?
Mam dwa wybory? Pomogę im. Ja bez wahania pomagam im.
Co on robi? Modli się.
Jeśli znajdę tę broń, przepuścisz mnie do centrum?
To nie takie proste. Villedor dużo wycierpiało. Najpierw zostało odizolowane od świata z powodu infekcji. Potem mury stały się jego zbawieniem. Ale tutejsi ludzie nie ufają byle komu.
Czy ja muszę...
Nie otworzę przejścia, dopóki nie złapię mordercy. Ale jeśli znajdziesz Łazarza, nie zapomnę ci tego. Przejdziesz pierwszy, kiedy wymierzymy sprawiedliwość.
O, i to mi pasuje.
Zdaje się, że nie mam wyjścia. Spróbuję.
Rozejrzyj się, popytaj ludzi i nie wracaj z pustymi rękoma. Powodzenia.
Wódkę mam. Mam ją, czy ja ją zebrałem w poprzedniej próbie i teraz już jej nie mam? Chyba tak było, wiecie. Chyba. Serio, mam wódkę? Przeżyj swoją pierwszą noc. Jej! Wow! Mam tą wódkę? Ekwipunek. Plecak, plecak, plecak. Backpack, backpack. Alkohol, ale to nie to. Nie mam wódki. A mam. Wódka ze Starego Miasta. Jest! Mam wódkę.
Jak chcesz tu zostać, to musisz.
Gdzie ja jestem?
Niby jak? Wszyscy patrzą mi na ręce.
Juan miał rację co do ciebie.
Co?
Spięty jak
Siemanko.
Hej, gdzie tu można coś zjeść?
W kantynie! W naszym obozie mamy kantynę i lazaret.
Jak w wojsku.
Nie jak w wojsku. Tu jest wojsko. Kiedyś zaprowadzimy tu kurwa porządek. A ty to kto?
Pielgrzym.
Jestem kurierem. Kursuję między strefami.
Pielgrzym!
Otóż tak.
Trzeba mieć jaja, żeby się tak szwendać.
Dzięki. Mam jaja. O, się oślepnie, śmieciu. Dobra, ogółem to z resztą tych kochanych oczywiście ludzi porozmawiam sobie już.
Hakon, jesteś tam?
No kuźwa, dobra, się to przeszukajmy.
Ej, kolego, dobrze, że żyjesz.
Tak, złapali mnie i przesłuchali.
Dobrze, nie zabili cię. Spotkajmy się na zewnątrz.
Dobra, posłuchajcie, w następnym odcinku, który zaraz będę nagrywał, porozmawiam z tymi wszystkimi ludźmi i wyjdę do Hakona, no Hakona, po prostu Hakon. Porozmawiamy z nimi i będziemy dalej kontynuować fabułę, a na chwilę obecną bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że będziecie oglądać te odcinki. Taką mam nadzieję, że wam się podoba. Bo jak nie, to będzie tak trochę smutno. Ale trudno. Ale tak czy siak, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!